Wszyscy dobrze wiemy, że ryba lubi pływać, oczywiście w czystej wodzie.
Żeby ta nasza woda, powiem kolokwialnie, stanowiła jak najkorzystniejsze środowisko dla ryb w niej żyjących.
Dlaczego my o tym dzisiaj rozmawiamy, o tych obrębach ochronnych? Dlatego, że to jest taka dziedzina działalności, o której się niewiele mówi, ale to jest przecież niesłychana robota na rzecz ochrony środowiska naturalnego, prawda?
To program nie tylko dla rolników. Teraz wieś w niedzielę o 15:40 w TVP3 Wrocław. Sprawdzimy, jak rozwija się turystyka społeczna w naszym regionie.
Każda osoba, która może sięgnąć sobie po ten przewodnik, na pewno znajdzie coś dla siebie.
Przede wszystkim ogromna ilość tras, które stają się coraz bardziej dostępne. To jest zaskakujące.
Zajrzymy do dolnośląskich muzeów, które lubią ze sobą rywalizować.
To muzea są miejscem, gdzie tworzymy tożsamość, również regionalną.
Magazyn Dolnośląski w niedzielę o 19:00.
Dla nas liczy się zawsze Śląsk. Już w niedzielę 19 października o godzinie 14:30 na Tarczyńskiej Arena Śląsk Wrocław zmierzy się ze Stalą Mielec w 13. kolejce Betclic pierwszej ligi. Wspierajmy WKS w walce o zwycięstwo. Bilety do kupienia na stronie bilety.slaskWroclaw.pl oraz stacjonarnie Centrum Kibiców Śląska Wrocław, ulica Piłsudskiego 44, kasy biletowe klubu przy Oporowskiej 62, fanshop na stadionie i w punktach partnerskich. Hej Śląsk!
Odkryj tajemniczy Dolny Śląsk.
Jestem dziewczynką o wielu imionach. Jestem królewną. Dawno, dawno temu byłam sobie. Potem ktoś powiedział: wychodź.
Zaraz wyruszamy w podróż dookoła świata. Ale trochę się boję. Zamykam oczy. Bawię się sama ze sobą w chowanego i myślę, że wygram. Zamykam oczy. To jest moja zbroja.
16:30, dzień dobry, Paweł Wilk, czas na fakty.